Cześć, witajcie, jestem Hawk. To jest kolejna część Wiedźmina. Eee.
Zgłodniałeś? Mam świeżutkie mięso. Wczoraj szlachtowałem młode wieprzki. Jest jeszcze wół i dziczyzna od elfów. Nigdzie nie dostaniesz lepszego mięsiwa.
No i mamy.
Potrzebuję dwóch świńskich serc i dwóch par oczu.
Na co ci to?
Dla głodnych i potrzebujących.
Hm.
Racja, nie moja sprawa. Ludzie różne rzeczy gadają o Wiedźminach.
Większość to prawda.
W porządku? Dwa serca i dwie pary oczu. Nie chcę już nic wiedzieć.
No i dobra. Lecimy. Ciekawe, czy się da nabrać ten upiór. Naprawdę, nie mam czasu na was, sorry.
Nigdy się nie nauczą.
Fajnie, na dwa ciachnięcia miecza. Co to było? Płatki białego mirtu. Się nie da jakoś szybciej wejść? Co to za jaskinia? Coś czuję, że mi się przyda.
Dobra, lećmy. O, szybsze przejście.
Wróciłeś.
No jestem.
Mam serce i oczy. A teraz przysięgaj. Gdy dam ci to, co przyniosłem, uwolnisz to miejsce.
Nie tak szybko, czarowniku.
Albo dotrzymasz słowa, albo twoja zemsta nigdy nie zostanie zaspokojona.
Zaufam ci. Niech cienie wrócą w ciemność, niech szaleństwo znajdzie ukojenie, niech to, co umarło, zostanie pogrzebane. Zrzekam się władzy nad tym miejscem. A teraz daj mi coś przyniósł.
No i pytanie.
Jesteś głupcem! Nie można oszukać umarłych.
O tak.
Chciałeś obrabować mnie z mojej zemsty, więc podzielisz los tamtych złodziei!
Za stary na to jestem.
Dobra, teraz wróćmy do tych gagatków. Ciekawe, czy będę mógł jeszcze coś z nimi zrobić, czy tylko ich po prostu puszczę wolno. No, czekaj, Geralt, bo się trochę po... pogubiliśmy. Czy tu mogę wskoczyć?
No, widzicie? Czyli błądzenie czasem się opłaca nawet, paradoksalnie. Dobra, tu na pewno byłem.
Zniszczyłem ducha nilfgaardzkiego żołnierza.
Dzięki ci, Wiedźminie.
E, musicie zostać ukarani.
Zdjąłem klątwę, ale winni muszą zostać ukarani.
Co chcesz zrobić?
Zaprowadzę was do Loredo. On was osądzi.
Tylko nie do niego! Nie! Nigdzie nie pójdziemy!
Milcz.
Stać! Kogo targasz?
Zbrodniarzy. Niech Loredo ich osądzi.
Zabieraj się stąd. Stróż prawa się znalazł.
Goście, <laughs> jak miło.
Kto?
Przyprowadźcie ich do mnie. Powspominamy stare, dobre czasy.
E, za moment do was wracam. Dobra, jestem. Zakończone zadanie. To co? Sprawdźmy, co tam mamy dalej, co? E, Kejran, zapach kadzideł, podziemny krąg, serce Melitele, zabójcy królów. Dobra, wiecie co? Zrobimy ten podziemny krąg. Idziemy sobie pod karczmę i się spotkamy z, z Zigim. Schowaj to, Geralt.
Uważaj na siebie, synku.
Do północy.
Jest i Ziggy.
Kogo to widzą oczy Zigiego Króla?
Zigiego króla.
Przemyślałeś moją propozycję?
Ta.
Jestem gotowy.
Wytłumaczę ci wszystko po drodze.
Mów.
Wiesz, z czego słynie Flotsam?
Z niczego.
I tu się mylisz. W Dolinie Pontaru są tylko dwa miasta, które warto odwiedzić. Bondar, słynący z najładniejszych dziwek na północy, i Flotsam, gdzie są organizowane najlepsze walki.
Kto je organizuje?
Oficjalnie nikt. Ale jak kto się dobrze zakręci, to i nie jedno zobaczy. Czasem zarobi, a czasem straci. Ja wystawiam własnych zawodników. Upatrzyłem ciebie i nie pożałujesz.
Mówię mu, biorę
Nie.
A teraz chodźmy tam, gdzie chłopiec staje się mężczyzną, a zwy...
mieszek albo biorę mieszek i życie. I co on na to? On jest jeszcze trzeci.
Stać!
Nie poznajesz Zigiego Króla?
Ciebie tak, ale ten drugi wygląda na niebezpiecznego.
Tu Loredo?
Zigi Król innych nie zatrudnia.
Hm.
Ta, ostatnio żeś przyprowadził parobka, co go po kwadransie połamanego wynieśli.
Teraz będzie inaczej. Zobaczysz, sam komendant postawi na niego majątek.
Dobra, ale jak mam go przepuścić, to musi zostawić żelastwo. Całe.
Niech będzie.
No trudno.
Już jesteś bogaty.
Broń będzie czekała w skrzyni przed bramą.
Loredo.
We własnej osobie.
Pozwala na walki?
Czy pozwala?
Bohater, co?
On je organizuje. Tutaj stawia się wielkie sumy.
Serdeńko.
Ostatnio trochę mi nie szło, ale dzięki tobie ludzie sobie przypomną, kto to jest Zigi Król. Tylko mnie nie zawiedź.
No dobra.
No dobra. Sobie pozbieram jeszcze trochę śmieci. No i to jest dobra okazja do przegrzebania tego, co się nie udało przegrzebać wcześniej.
Dobij skurwysyna!
O! <laughs>
Patrzcie, patrzcie! Ziggy Błazen wrócił!
I to w wielkim stylu. Przyprowadziłem zawodnika, o którym wkrótce będzie głośno.
Zabójca potworów? Jak go namówiłeś do tych bijatyk?
Zigi Król ma swoje sposoby.
Ciekawie się zapowiada.
Za chwilę stworzymy historię mordobicia we Flotsam. Po wsiach <laughs> będą krążyły pieśni o Zigim i Geralcie. Ty tylko wygrywaj, a ja zajmę się resztą. Gotów?
Jasne.
Gotowy.
Wspaniale! Jeszcze będziesz mnie nosił na rękach. Twoim pierwszym przeciwnikiem będzie Suchy. Mówią tak na niego, bo leje, dopóki wszystkie soki nie wypłyną.
No.
Może suchy się zmoczy.
W ryja go!
Mi się wydaje, że suchy z powodu postury. No ale co ja tam wiem.
Dobij skurwysyna!
Uuu.
Nie daj mu się!
Co mi tak szarpie za te kudły? No, wytrzymały. O.
W ryja go!
Pięknie żeś mu facjatę przerobił.
To kto następny?
Mitko raz ci pierdolne. Zwykle jeden jego cios wystarczy.
Uuu, postaram się sprawdzić, jak wygląda drugi.
Mitko raz ci pierdolę.
Powodzenia.
Dobij skurwysyna! W ryja go!
No, następny za kudły łapie, no.
Nie daj mu się!
<laughs> Prosty, prosty jest fajny.
W ryja go!
Jesteś odkryciem mojego życia!
Widzę. Jesteśmy dla siebie stworzeni.
Jako żywo! Ale przed nami jeszcze długa droga. Twoim następnym przeciwnikiem jest sieciech zwany Kutasem.
Nikt go nie lubi?
Kutasek?
Łachy ma z frędzlami. W zeszłym miesiącu odgryzł przeciwnikowi ucho.
<laughs> O!
Dawać tu tego kutasa.
Eee, za kutas.
Dobij skurwysyna!
<laughs> Ja pieprzę. Dobra. Uuu.
W ryja go! Dobij skurwysyna!
O, ale dostał z kolanka. Ładnie.
Nie daj mu się!
O, but na klatę.
Jeszcze tylko jeden i jesteśmy sławni i bogaci!
Kto?
Zdenek. W bójkach to mniej niż we czterech się na niego nie porywają.
Zdenek? Ten Zdenek?
Ja jestem sam.
Nie, jak on się nazywał?
Właśnie.
Chyba Zdenek, co?
Wiedźminie! Pozwól do mnie. Piękna technika.
Dzięki.
Zbliża się ostatnia walka i wszyscy obstawiają pewniaka. Ciebie. Oprócz mnie.
Do czego zmierzasz, Loredo?
Zdenek ma wygrać. Ale tak naprawdę to my wygramy. Trzecia część puli jest twoja. I to nie jest propozycja.
Nie jestem oszustem.
A, teraz rozumiem. Jesteś oszustem.
Nie obchodzi mnie twoje zdanie. Masz przegrać.
Spieprzaj, dziadu.
<laughs> Lejmy go. O, jaki brodaty. To chyba on. Tylko się ogolił.
Nie daj mu się!
U.
Wryja go! Dobij skurwysyna!
No i po Zdenku. Poszedł.
Płać.
Masz swoje pieniądze. Straże odprowadzą cię do bramy. Pożałujesz tego.
A nie mówiłem, że wygramy?
A, tam.
Ma się tego nosa!
Po prostu daj mi te pieniądze.
Najpierw zabawa, w każdej karczmie darmowe kolejki, że o dziewuchach już nie wspomnę.
Wychędoż je w moim imieniu.
No i super, dwieście orenów. Oddajcie mi proszę ja was sprzęt. No tu już chyba... Chyba będziemy musieli zamienić sobie naszego poczciwego Sihilo. No i stówka doświadczenia, fajnie.
Mówię mu, biorę mieszek albo biorę...
Dobra, co nam jeszcze zostało z zadań, powiedzcie. Kejran, zapach kadzideł, serce Melitele, zabójcy królów, brak drugiego statku, cieniokost. No dobra, czyli w sumie serce Melitele, te kadzidła, Kejran. Próbujemy ten zapach kadzideł.
I co on na to?
Może da się jakoś ulepszyć miecze, co? Zacznijmy ze stalowej płyty. Hm, za późno to. Runa ziemi, żywotność. No, o, o. Runa ognia. A wsadźmy runę ognia. Co daje runa księżyca? Runa ziemi żywotność, a runa księżyca znaki. No to damy tak, jak to teraz wygląda. A, niech będzie. Coś z tym moim świetnym padem się dzieje. Halo? Coś mi odpieprza. Geralt? Co mu jest, ty? Kurde, no. Gdzie ten pajac?
Gotowy? Tak jak powiedziałem, jestem ostrożny.
Dobra.
Tylko żadnych sztuk.
Jeszcze. Moja pracownia jest tuż, tuż. Prawie jesteśmy. Gruby, teraz!
Okej. Zgasło światło zupełnie. Dobra.
Jeszcze raz wybacz. Wiem, że gdybyś zechciał, pokroiłbyś mnie na plastry jak wołową pieczeń. Chwila cierpliwości. Nawet nie wiesz, jak trudno w dzisiejszych czasach o...
Bla, bla, bla.
Ble... Nie, moment.
Dobra, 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 dobra.
A więc...
Wiesz?
Cu.
Czyli mamy fałszywkę. Dobra, mamy kurtkę. Pułapkę na Kejrana. Mhm. Geralt, jak będziesz tak kurwa chodził jak debil.
O kurwa! O kurwa!
Dobra, mamy miecz. Teraz to będzie inaczej wyglądać. No i super, ja mamy do tego jeszcze recepturę na puszczyka. Chciałem kiedyś ją kupić. Wiecie. Mamy nasze wszystkie sprzęty. No i dobra. Chodźmy sobie stąd. Tylko jeszcze ubierzmy się w to, co chcemy. Kurde, znowu nie w tą stronę. I nas zaciągnęli w dupę. Do lasu. No dobra. Czyli ten quest też już mamy z głowy. Co nam jeszcze tu zostało? Serce Melitele. Mamy język trolla, mamy płód, esencję śmierci, nie mamy jeszcze krabopająka oczu. Chyba. Z tego co pamiętam, mamy płód Endriagi.
Eee... O. Dobra, trofeum Sendriagi. Czy Supiora? A nie będzie Endriaga. Esencja śmierci jest. A mnie ten pad zaraz doprowadzi do szewskiej pasji. Jest embrion, język. Jeszcze będą zostały te oczy kraba pająka. Może ktoś będzie miał na sprzedaż, co? Sprawdźmy. Żegota masz? Eee, ty się nie zajmujesz takimi rzeczami. No to nie. Pewnie ta druga, jak ona ma. Znowu nie w tą stronę. No. W ciemno. Hmm, trafiłem z powrotem do niego. No, brawo. No ta druga. Jaka muza. Jakieś, jakieś horrorze. Dobra, chodźmy. No nie ma. Czyli musimy...
Pogadajmy.
Chcesz go... Uważaj!
Czyli co, został nam tylko i wyłącznie Kejran. No i dobra. Spotkam się z wami w kolejnym odcinku, kiedy już będziemy gdzieś tam w okolicach. Będziemy chcieli zabić starucha. Dzięki, trzymajcie się, do następnego, cześć.